Mamy dwa cienkie przewodniki, w których płynie prąd. Przewody te są bardzo długie i my będziemy patrzeć tylko na pewne kawałki tych przewodów. Narysujmy sobie najpierw pierwszy przewód. O, to jest nasz przewód. Tutaj płynie prąd, który oznaczymy sobie przez I jeden oraz ten przewód oznaczamy przez jeden. Tutaj narysujmy sobie jakiś wektor będący elementem długości. Oznaczmy sobie przez D L jeden. To jest wektor, który idzie wzdłuż tego przewodu i zwrot jest taki jak kierunek prądu. Dobrze, teraz narysujmy sobie drugi przewód, może na czerwono. O, to jest drugi przewód. Tutaj mamy prąd, który oznaczamy sobie przez I dwa i to jest przewód numer dwa. I tak samo zaznaczmy sobie element długości D L dwa. Dobrze, teraz odległość między tymi przewodami oznaczmy przez D. To jest odległość tymi, między tymi przewodami. I tak jak powiedziałem, my będziemy tylko patrzeć tylko na pewne, na, na pewną część tych przewodów. O, na przykład odtąd dotąd. Będziemy patrzeć na kawałek, na kawałki o długości L. Dobrze. Teraz, jakie jest pole magnetyczne od przewodu jeden w miejscu, gdzie jest przewód numer dwa? No to proszę Państwa, reguła prawej dłoni dla prądów. Kciuk idzie zgodnie z prądem I jeden. Obkręcamy teraz, prawda, prawą dłonią. No i palce nam pokazują, że tutaj pole magnetyczne wchodzi w ekran, prawda? Tutaj pole magnetyczne wchodzi nam w ekran. Oczywiście to jest na całej długości tego przewodu, ale ja, ja, ja rysuję tylko tutaj. Czyli mamy przewód z prądem o, o natężeniu I dwa i ten przewód znajduje się w polu magnetycznym od tego czarnego przewodu i te pole magnetyczne wchodzi w, w ekran. No to proszę Państwa, jaka jest wartość tego pola magnetycznego? Wartość tego pola magnetycznego, no to żeśmy sobie wyliczyli w poprzednim wykładzie, równa się mu zero podzielone przez dwa pi razy I jeden, bo tu, prawda, bierzemy, to jest pole od tego przewodu czarnego, a tam mamy prąd I jeden, podzielone przez odległość od tego przewodu, od czarnego przewodu, a to jest odległość D, prawda? Bo teraz to jest pole, nas interesuje pole, które jest dokładnie w tym miejscu, w którym znajduje się czerwony przewód, prawda? Więc bierzemy tą odległość D. Teraz tak samo możemy natychmiast się przekonać, że wektor B jeden, jaką, jaki ma zwrot. Może najpierw narysujemy sobie, jaką mamy tutaj układ współrzędnych. Tu mamy tak x, tutaj mamy y, a tutaj mamy z. Czyli tak, czyli te pole magnetyczne wchodzi w ekran, a więc widzimy, że kierunek jest dokładnie minus Z, minus Z z daszkiem, czyli to jest wektor, który ma taki kierunek jak oś Z, ale zwrot ma przeciwny niż oś Z, prawda? Kierunek jest minus Z z daszkiem. No dobrze, czyli wiemy, jakie jest już pole magnetyczne w tym miejscu, w którym jest, w którym jest czerwony przewód i zaznaczam jeszcze raz, to jest pole magnetyczne od czarnego przewodu. No to teraz możemy policzyć, jaka siła działa na przewód o numerze dwa. No to proszę Państwa, ta siła dana jest wzorem, który żeśmy sobie wyprowadzili w jednym z poprzednich wykładów. F dwa równa się tak, całka po tym przewodzie czerwonym I dwa, bo nas interesuje teraz siła działająca na przewód czerwony, czyli całkujemy teraz po czerwonym przewodzie I dwa, a tutaj mamy D L dwa, czyli element długości tego przewodu czerwonego, krzyż i teraz pole magnetyczne, ale pole magnetyczne B jeden, prawda? Bo to jest pole magnetyczne od przewodu czarnego. Dobrze, a to się równa, tutaj może poprawię, B jeden. A to się równa, napiszmy sobie całka, teraz tak, I dwa. I teraz jaki to jest wektor D L dwa krzyż B jeden? No to teraz korzystamy z reguły prawej dłoni dla iloczynu wektorowego. Kładziemy na D L dwa, yy, obkręcamy do wektora B jeden i widzimy, proszę Państwa, że kciuk teraz wskazuje w kierunku minus x, minus x z daszkiem. Czyli możemy sobie zapisać, że to jest D L dwa, B jeden i kierunek minus x z daszkiem. Tam jest ten zwrot tej siły, a to się równa, proszę Państwa, mamy teraz tak, I dwa, całkujemy teraz po D L dwa, czyli całkujemy po tej długości tego przewodu, a nas interesuje długość L, czyli mamy I dwa, L, B jeden minus x z daszkiem, prawda? Czyli możemy sobie jeszcze raz zapisać, napiszmy sobie jeszcze raz, że F dwa równa się. I mamy teraz tak, I dwa, L, teraz ile wynosi B jeden? No to B jeden mamy zapisane u góry, no to piszemy sobie mu zero podzielone przez dwa pi razy I jeden podzielone przez D i razy minus x, a to się równa, zapiszmy sobie jeszcze raz, czyli siła, która działa na przewód numer dwa, to się równa tak. Teraz mamy tak, mu zero podzielone przez dwa pi, teraz napiszmy sobie tak, I jeden, I dwa razy L podzielone przez D i kierunek minus x z daszkiem. I zaznaczmy sobie ten wzór. Czyli jeszcze raz, to jest siła, jaka działa na przewód numer dwa i ta siła wynika z tego, że w tym przewodzie numer dwa mamy prąd oraz to znajduje się w polu magnetycznym od przewodu numer jeden, prawda? I kierunek jest minus x, czyli ta siła, proszę Państwa, działa o, w tym kierunku. Prawda? To jest dokładnie F dwa.
I proszę Państwa, tak samo łatwo można policzyć siłę F jeden, czyli siła, jaka działa na przewód numer jeden. I tutaj interesuje nas teraz pole magnetyczne od przewodu czerwonego. Korzystamy z reguły prawej dłoni dla prądu. Kciuk idzie zgodnie z I dwa, kręcimy teraz palcami i otrzymujemy, że pole magnetyczne tutaj wygląda tak. Prawda? To jest pole magnetyczne od przewodu czerwonego. Czyli kierunek jest teraz plus Z z daszkiem. No to napiszmy sobie teraz tak, że siła, jaka działa na przewód numer jeden, to mamy dokładnie ten sam wzór. Mamy tak, całka I jeden, teraz całkujemy po przewodzie numer jeden, czyli mamy I jeden oraz mamy D L jeden, krzyż i tutaj interesuje nas pole B dwa, prawda? Tu jest pole B dwa. To, co mamy tutaj, to jest B dwa, to jest pole od przewodu czerwonego. Dobrze, czyli mamy krzyż B dwa. No i zobaczmy, że D L jeden krzyż B dwa, teraz co to jest? B dwa idzie, prawda, od ekranu w kierunku Państwa głowy, D L jeden idzie do góry, więc jak teraz obkręcimy, to zobaczymy, że kciuk wskazuje, jak zastosujemy regułę prawej dłoni dla iloczynu wektorowego, to zobaczymy, że kciuk wskazuje na plus x z daszkiem, na plus x z daszkiem i dostaniemy po prostu, że to się równa I jeden L razy B dwa plus x z daszkiem. A to się równa. I teraz co? Korzystamy z faktu, że B dwa równa się mu zero przez dwa pi, czyli to jest pole magnetyczne od czerwonego, e, od czerwonego przewodu w tym punkcie, w którym jest czarny przewód. Czyli to jest po prostu mu zero podzielone przez dwa pi i dwa, prawda, bo tutaj to jest pole od przewodu, gdzie płynie prąd I dwa, podzielone przez D. Podzielone przez odległość pomiędzy czerwonym przewodem a czarnym przewodem. Dobrze. I teraz, proszę Państwa, podstawiając tutaj do tego wzoru, przekonamy się, że dostajemy dokładnie taki sam wynik jak powyżej, tylko znak jest różny, czyli F jeden będzie równe minus F dwa, a to się równa mu zero podzielone przez dwa pi i jeden i dwa L podzielone przez D i kierunek tutaj jest plus x z daszkiem. Zaznaczmy sobie ten wzór. Czyli tutaj na tym rysunku siła działająca na czarny przewód jest dokładnie, jest dokładnie taka, prawda? Tu jest taka siła. I wartość tej siły jest dokładnie taka sama jak siła F dwa, tylko jest przeciwny zwrot. I to, proszę Państwa, też jest jasne z trzeciej zasady dynamiki Newtona. Jeśli prąd jeden działa na prąd dwa z jakąś siłą, to prąd dwa działa na prąd jeden z taką samą siłą, tylko ma być przeciwny zwrot. I tutaj rzeczywiście widzimy, że nasz wynik jest konsystentny z trzecią zasadą dynamiki Newtona. Teraz, proszę Państwa, możemy się zastanowić, a co będzie, jeśli kierunek prądów będzie przeciwny na tym rysunku. No to, proszę Państwa, zróbmy sobie taką, taki, taki szybki rysunek. Mamy prąd tutaj Tutaj prąd ma wartość, prawda, I jeden i kierunek jest do góry, tak jak było wcześniej. A tutaj narysujmy sobie prąd, który ma przeciwny kierunek. Dobrze, już tego nie będziemy liczyć w szczegółach, tylko Państwu y, szybko pokażę, jaki to będzie wynik. Tutaj mamy teraz wektor, prawda, D L dwa. On jest teraz do góry, bo on jest zgodnie z wrotem, on jest zgodny z kierunkiem prądu. No i teraz, proszę Państwa, jakie jest pole magnetyczne wokół tego czerwonego przewodnika? No jest dokładnie tak jak tutaj, prawda? Bo prąd I jeden jest dokładnie taki sam, a więc pole magnetyczne wokół czerwonego przewodnika się nie zmienia. A więc pole magnetyczne tutaj jest dokładnie w głąb ekranu, prawda? No i teraz my wiemy, że siła F dwa, czyli siła, jaka będzie działać na ten przewodnik numer dwa, tutaj mamy jeden, a tutaj mamy przewodnik dwa. Czyli siła działająca na przewodnik dwa to jest tak całka I dwa, D L dwa, krzyż i tutaj mamy B jeden, prawda? Tu jest B jeden, to jest pole magnetyczne od przewodu numer jeden. No i proszę Państwa, znowu reguła prawej dłoni i przekonamy się, że siła działa w tym kierunku. Tutaj działa siła F dwa, prawda? Czyli to jest proporcjonalne do plus x z daszkiem, czyli zgodnie z kierunkiem osi x. Czyli widzimy, proszę Państwa, że będzie teraz odpychanie pomiędzy tymi przewodnikami. I na końcu zróbmy sobie takie bardzo proste ćwiczenie. Weźmy sobie dokładnie dwa takie y, długie przewody. I teraz tak. Niech I jeden równa się I dwa równa się sto amperów, czyli mamy duże prądy przepływające przez te dwa przewody. Załóżmy teraz, że D równa się jeden centymetr, czyli to jest zero przecinek zero jeden metra, prawda? Czyli mamy teraz dwa przewody oddalone dokładnie o jeden centymetr, czyli dość blisko siebie. Oraz patrzymy na przewody, o, te przewody są długie i teraz my, my patrzymy na kawałek o długości równy L równa się jeden metr. Dobrze? Jaka jest ta siła? No to liczymy, proszę Państwa. Siła, jeszcze raz sobie zapiszmy, że to się równa tak. Mu zero podzielone przez dwa pi i jeden i dwa L podzielone przez D. Tutaj już nie ma, prawda, wektora, bo teraz patrzymy tylko na wartość tej siły. A więc korzystamy tak. Mu zero, przenikalność magnetyczna próżni to jest tak, cztery pi razy dziesięć do potęgi minus siódmej podzielone przez dwa pi, przy okazji tu nam się skraca, zostaje tam, prawda, dwa razy dziesięć do potęgi minus siódmej, razy. Teraz mamy prądy sto amperów, czyli mamy dziesięć do potęgi drugiej razy dziesięć do potęgi drugiej razy L jest równe jeden, czyli mamy jeden, dzielimy przez D, czyli przez zero przecinek zero jeden, czyli dziesięć do potęgi minus drugiej metra, prawda? A to otrzymujemy F równa się tak, dwa razy dziesięć do potęgi minus siódmej razy dziesięć do potęgi czwartej razy dziesięć do kwadratu, a to się równa, proszę Państwa, dwa razy dziesięć do potęgi minus pierwszej. Tu pracujemy w układzie S I, więc mamy dwa razy dziesięć do potęgi minus pierwszej newtona.
Czyli siła, proszę Państwa, jaka tutaj działa w tym przypadku, to jest po prostu równa zero przecinek dwa newtona. Żeby mieć jakieś wyobrażenie, przypominam, że jeżeli w polu grawitacyjnym mamy ciało o masie jednego kilograma, to jaka siła działa na to ciało w polu grawitacyjnym? No to, proszę Państwa, siła jest wtedy M razy G. G to jest przyspieszenie grawitacyjne, więc to się równa jeden razy dziesięć, w przybliżeniu dziesięć metrów na sekundę do kwadratu. Tak jest w przybliżeniu przyspieszenie grawitacyjne, tak z grubsza. A to, a to się równa dokładnie dziesięć newtonów. Czyli na ciało o masie jednego kilograma w polu grawitacyjnym przy powierzchni Ziemi działa siła w przybliżeniu dziesięć newtonów. Czyli ta siła, którą tutaj żeśmy dostali zero przecinek dwa newtona pomiędzy tymi dwoma przewodnikami, gdzie płynie sto amperów i odległość jest tylko jeden centymetr, proszę zobaczyć, że ta siła jest pięćdziesiąt razy mniejsza niż siła, jaka działa na ciało o masie jednego kilograma w polu grawitacyjnym przy powierzchni Ziemi. Czyli widzimy, proszę Państwa, że ta siła, którą żeśmy tutaj, którą tutaj dostaliśmy, jest dość mała, ale jest to siła, którą wciąż można zaobserwować. To wszystko.